Bajka z życzeniami dla mamy i taty. To dziś. Dziś jest święto wszystkich mam. To dla nich słońce świeci tak od rana. Do łóżka mamie kawę dam. Życzenia prosto z naszych serc. I niech to święto codziennie trwa, byś wiedziała, że kocham cię tak mocno. Bukiet z kwiatów takich, jak lubisz, mam. Dziś dla ciebie cały piękny dzień. Spójrz, jest taki dzień. To właśnie dziś. Dziś jest święto wszystkich mam.
To dla nich słońce świeci tak od rana. Do łóżka mamie kawę dam. Życzenia prosto z naszych serc, więc życzę ci, byś wciąż uśmiechała się. W oczach iskry miej i radości moc dla ciebie. Kwiaty takie jak lubisz, mam dziś dla ciebie. Cały piękny dzień, spójrz, jest taki dzień, taki dzień, to właśnie dziś, dziś jest święto wszystkich mam. To dla nich słońce świeci tak od rana, do łóżka mamie kawę dam.
Jedzie pociąg dziecięcy, pociąg kolorowy. Jeszcze chwila, zaraz wjedzie na peron bajkowy. Zapraszamy wszystkich do krainy baśni, gdzie słoneczko świeci, gdzie gwiazda nie gaśnie. Piękne bajki, nie czekajcie, tylko do nas przybywajcie.
My mieszkamy w chatce drwala, tralalala, tralalala. Naszą chatkę las okala, tralalala, tralalala. A nazywamy się Jaś i Małgosia, bardzo kochamy się. Jaś i Małgosia, razem trzymamy się, mamy słuchamy się, tralalala, tralalala. Dziś jest rodziców święto, każde dziecko o tym pamięta. Niespodziankę rodzicom zrobimy, jagód nazbieramy w tej leśnej gęstwinie. Ciszkiem, chyłkiem po polanie wrócimy, zanim mama wstanie. No i będzie niespodzianka, dar od Gosi i od Janka.
Czarne serca, biją nam radośnie, tarara. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca, biją nam radośnie, tarara. Jasiu, patrz, czy widzisz? Tam w świetle księżyca idzie ku nam prosto straszna czarownica.
Jestem groźna czarownica. Haha, zna mnie cała okolica. Haha, kiedy dnieje, kogut pieje, ja się śmieję, uhaha. Nie bójcie się, moje dzieci, ja już nie straszę od stuleci. Mam dla was kosz pierników, galaretek, batoników, są rodzynki i migdały, czekoladek worek cały.
Dziękujemy, my obiecujemy, że tego nie zjemy. Wszystkie słodycze mamie i tacie podarujemy.
To wspaniałe małe smyki. Podzielcie je po połowie, niech waszym rodzicom idzie na zdrowie.
My rodzinę dobrą mamy, zawsze razem się trzymamy. I choć czasem czas nas goni, my jak palce jednej dłoni. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. Mama zawsze kocha czule, ja do mamy się przytulę. W bólu, żalu i rozterce, bo ma mama wielkie serce. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. Tam świetne są zabawy, z nim świat robi się ciekawy. Tata ma pomysłów wiele, jest najlepszym przyjacielem. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat.
Gdy noce i naboje, siedzę w kącie, bo się boję. Tata zawsze pożałuje, a mamusia pocałuje. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat. Kiedy nie ma taty, mamy, wszyscy sobie pomagamy. I choć sprzątać nie ma komu, jest wesoło w naszym domu. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca, czasem grad, to wesoły jest mój świat.
Rybak ze złotą rybką. Idę sobie polną drogą, by w to święto pobyć z wami. Jak uważnie popatrzycie i uważnie posłuchacie, to z pewnością mnie poznacie. Kochany tato, nie chodzi o to, byś złapał rybkę małą, lecz złotą. Złota rybka już się postara, by życzenia twe spełnić zaraz. Złożę ci, tato, takie życzenia. Niech twój samochód zacznie się zmieniać, niech się wydłuża co noc niewiele, niech porastają futrem fotele. Aż dnia pewnego garaż odmykasz, a tam Mercedes zamiast chodzika.
Złota rybka. Ja, złota rybka, co pluskam w falach, życzenia mamy spełnię od zaraz. Samo niech się pierze i zmywa, niech się sam odkurza dywan, a w prezencie stoliczek bajkowy mam, który się zawsze nakrywa sam. A na tym stoliku na zawołanie zjawia się obiad albo śniadanie.
Z innej bajki goście idą. Czy ich wszyscy dobrze widzą?
My jesteśmy kwiatowe wróżki, wkładamy zaklęte życzenia do poduszki. Przybywamy do wszystkich gości serdecznymi życzeniami pełnymi miłości.
By życzenia się spełniły, rozsypiemy kwiatowy pył, ono przyniesie szczęśliwe dni.
Ja ofiaruję zdrowie i dodam sił na wszystkie ponure dni.
A ja kwiatów bukiet wielki, potem uśmiech wielki, całus, nawet oddam wam cukierki. Słowo miłość za wasze troski, słowo wdzięczność za wasz trud, za to skromny dar dziecięcy, wyśpiewany w sercach z nut.
Miłość za wasze troski, słowo wdzięczność za wasz trud, za to skromny dar dziecięcy, wyśpiewany w sercach znów.
Cóż to idzie za dzieweczka, czerwony płaszczyk, czerwona czapeczka.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak, nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek, to ja zwę się tak.
Ej, dziewczynko, tak sama wędrujesz po lesie? Nie nudno ci czasem? Ja ci bym niechętnie towarzyszył w podróży. A powiedz to proszę, gdzie to niesiesz ten pusty koszyczek?
Witaj, witaj, panie wilku, idę na leśną polanę, nazrywam stokrotek, zanim mama wstanie.
Stokrotek? Nie idziesz do babci, czerwony kapturku?
Panie wilku, dziś dzień uroczysty, nazrywam stokrotek, ułożę bukiecik, do mamy i taty pospieszę z powrotem.
Zrywaj dla mamy stokrotek, ja za to koszyczek poniosę ci trochę.
Jeszcze do nas ktoś przychodzi.
Jestem, sal, jestem Calineczka, jak okruszek mała. Choć z daleka przyszłam, wcale się nie bałam.
Idziemy z, idziemy z krainy elfów, gdzie jest wieczne lato. Przynosimy w prezencie bukiet kwiatów. Muszę je ustawić w parze. Dużo gości z innej bajki, to dzieweczka i krasnalki.
Może znacie z jakiejś bajki siedmiu krasnoludków? Brodę mają aż do ziemi i nie znoszą smutków.
Krasnoludków siedmiu Śnieżka ma, wszystkich kocha i o wszystkich dba. Każdy z nich jej serce oddał swe, więc ją teraz uszczęśliwić chce.
Młodek nosi okulary, po głowie się drapie, z pesek za to wstaje zebra, nosek z chrapie.
A psik, gdy go coś zakwieci, a psik zora psika w koło, a nieśmiały chowa głowę, gdzie, gdy, gdzie mu jest wesoło.
Burek chodzi nachmurzony, ręce na krzyż składa, chwali siedmiu krasnoludków, cała ich gromada.
Krasnoludki, a to królewna Śnieżka, która w zamku z królewiczem mieszka.
Śnieżka, która w zamku z królewiczem mieszka.
Macocha mnie otruć chciała, zatrute jabłko mi dała. Nie udało się jej przecież, wszystko dobrze się skończyło i wesele się odbyło. Jestem szczęśliwa z królewiczem i wam wszystkim szczęścia życzę.
Szczęścia dołączamy, woreczki z życzeniami. Radość i uśmiech, miłość i zdrowie, szczęście i sukces na waszej drodze. Niech towarzyszą wam nieustannie, a wszystkie smutki niech zginą marnie.
Wszystko co dobre szybko się skończyło. Mam nadzieję, że było miło. Zaśpiewajmy teraz wesoło wszystkim tutaj dookoła.
Są na świecie ludzie bliscy i najbliżsi, co pod jednym dachem wspólnie snują plany. Jednym głosem ze snu budzi ich wyrywa, raźniej razem wita światem drodze z Panem. To rodzina, to rodzina, dobrze razem się za stołem i zwyczajnie się podzielić i uśmiechem, i rosołem.